Na sprzedaż kolejka linowa częściowo z osłonami firmy Garaventa. 22 podpory, 120 krzesełek, różnica poziomów 501 metrów, prędkość 5 metrów na sekundę. Nie przegap okazji. Masz pytania? Zadzwoń. 41 79 692 09 36.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do 40%. www.mt7.eu.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko, co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry 4. Więcej szczegółów na stronie www.mcsirnowytarg.pl.
Dzisiaj w wiadomościach. Zakopane. Uwaga na oszustów. Hokeiści dla Szlachetnej Paczki. 10 lat lokomotywy w Rabce Zdroju.
Dobry wieczór, dzisiaj jest wtorek, 1 grudnia. Michał Palut, rozpoczynamy wiadomości. Czas świąt grudniowych oraz Sylwestra to najbardziej pożądany okres wypoczynku pod Tatrami. Niestety jak co roku pojawiają się wirtualne pensjonaty, które pobierają zaliczki za nocleg w nieistniejących obiektach. Jak ustrzec się przed oszustami? Marcin Szkodziński.
Turyści, którzy chcą przyjechać na Podhale, aby przywitać tu Nowy Rok, a nie zarezerwowali do tej pory noclegu, mogą mieć problem ze znalezieniem wolnego pokoju. Wszystko za sprawą bardzo dużego zainteresowania tym terminem. Niestety w całym tym zamieszaniu pojawiają się także oszuści, którzy wynajmują pokoje w nieistniejących obiektach noclegowych. Na co zwrócić uwagę podczas rezerwacji noclegu?
Warto zajrzeć na fora internetowe, czy taki obiekt istnieje, czy posiada już pozytywne opinie, ktoś już w tym hotelu, pensjonacie mieszkał. Na pewno ważne jest to, aby na takiej stronie znajdowało się imię i nazwisko właściciela takiego pensjonatu, adres kontaktowy, numer stacjonarny, numer konta bankowego do dokonywania przelewów. To wszystko uwiarygadnia taką stronę. Podejrzaną stroną może się wykazać taka, która pokazuje piękne, bogate pensjonaty, wnętrza niemalże hotelowe, a koszt pobytu na wczasy sylwestrowe lub bożonarodzeniowe jest rzędu tam 25-50 zł. To powinno już wzbudzić nasze podejrzenie, czujność, że prawdopodobnie możemy mieć do czynienia z wirtualną kwaterą.
Podczas dokonywania rezerwacji większość obiektów noclegowych wymaga wpłaty zaliczki lub zadatku. Zanim jednak dokonamy wpłaty kwoty sięgającej czasem kilkuset złotych, warto upewnić się, czy dany obiekt noclegowy istnieje. Tu z pomocą śpieszą nam urzędnicy, którzy prowadzą ewidencję obiektów noclegowych.
Jeśli tylko pojawia się jakaś najmniejsza wątpliwość, to najprostsza rzecz. Proszę do nas zadzwonić. 18 20 20 472. Wydział Edukacji, Turystyki i Sportu. Zawsze odpowiadamy. Najprostsza rzecz. Zanim zapłacę, zadzwonię i się upewnię. Nie ten obiekt, to inny. Naprawdę jest 100 tysięcy miejsc w Zakopanem i można znaleźć ładny, tani nocleg, czyściutko, uczciwie i mieć gdzie wracać. Po prostu każdy powinien sobie znaleźć swoje miejsce w Zakopanem.
Niestety mimo ciągłych apeli oszustom nadal udaje się oszukiwać turystów i pobierać zaliczki za nocleg w nieistniejącym pensjonacie. Pierwsi oszukani na tegorocznego Sylwestra już zgłaszają się na policję. Jednocześnie toczą się także postępowania w sprawach oszukanych wcześniej już osób.
Jest jedno oficjalne zgłoszenie, które dotarło do zakopiańskich policjantów, że na jednej z ulic właśnie jest taka wirtualna kwatera. W tym przypadku osoba pokrzywdzona straciła 500 zł. My staramy się tą stronę już zablokować i dotrzeć do tego, kto jest tym oszustem. W przeciągu ostatnich kilku lat była taka sprawa. Okazało się, że ten sprawca, który działał na Podhalu i zamieszczał informacje o fałszywych kwaterach, został zatrzymany na terenie Gdańska. Natomiast poprzednia sprawa z zeszłego roku Jest cały czas w naszym zainteresowaniu. Osoba została już zidentyfikowana, teraz pozostaje tylko kwestia zatrzymania tej osoby i oskarżenia.
Pomimo odnalezienia oszusta odzyskanie straconych pieniędzy może być problematyczne. Niestety nikt nie zwróci pieniędzy za nerwy i stracony urlop. Dlatego zanim wpłaci się pieniądze, warto sprawdzić, czy obiekt istnieje i działa legalnie.
Święta to także czas, kiedy staramy się pomagać innym. Jak co roku rusza więc akcja Szlachetna Paczka. Hokeiści naszej drużyny także uczestniczą w tej inicjatywie. Ewa Węgrzyn.
Jak co roku w okolicy Bożego Narodzenia organizowana jest akcja Szlachetna Paczka. Dzięki niej ten zbliżający się świąteczny czas dla wielu potrzebujących rodzin staje się lepszy.
To jest moje takie marzenie dla polskiego społeczeństwa, żeby ludzie czuli, że idealizm, ideały mogą tak bardzo budować życie.
Nowy Targ także chętnie uczestniczy w corocznej akcji Szlachetna Paczka. Nie brakuje tu zarówno wolontariuszy, jak i darczyńców. Akcję wspierają również hokeiści nowotarskiego Podhala, którzy stworzą szlachetną paczkę dla jednej z potrzebujących rodzin.
Jest to mądra pomoc, jest to pomoc dedykowana do rodzin, które walczą z biedą, które bardzo bohatersko starają się zmienić swoją sytuację materialną. Szlachetna Paczka polega na tym, że wolontariusze odwiedzają rodziny, poznają ich historię, poznają ich problemy, poznają ich potrzeby. Są wspaniałe emocje, wielka radość, szczęście naprawdę niesamowite. Te rodziny bardzo często nie mają naprawdę nic, nie mają gdzie spać, nie mają co jeść. Wolontariusze spotykają się naprawdę taką wielką biedę, rzeczywistą biedę i staramy się pomóc tym rodzinom właśnie umożliwiając kontakt darczyńcy z tymi rodzinami.
Nikt z drużyny ani przez chwilę nie wahał się, czy wejść, czy nie, także jesteśmy bardzo wdzięczni za to, że zostaliśmy do tego zaproszeni.
Akcja Szlachetna Paczka ma już 15 lat. Jej finał odbędzie się 12 i 13 grudnia. W zeszłorocznej edycji Szlachetnej Paczki na Podhalu obdarowanych zostało 98 rodzin.
Rabczańska lokomotywa ma już 10 lat. W miniony weekend w kinie Śnieżka odbyły się obchody jubileuszu. A więcej o uroczystości powie Jakub Batkiewicz.
W Rabce Zdroju w kinie Śnieżka odbyły się obchody jubileuszu istnienia Stowarzyszenia Lokomotywa. Program obejmował spektakl dla dzieci, pokaz slajdów opisujących osiągnięcia organizacji, połączone z oficjalnymi podziękowaniami i poczęstunkiem.
Jesteśmy stowarzyszeniem, które jest najstarsze w Rabce, tak mi się wydaje. Jest fundacja oczywiście, która jest starsza od nas, natomiast my byliśmy takimi pionierami w tej takiej społecznej działalności.
I usankcjonowanie tego jako stowarzyszenie.
Stowarzyszenie powstało 29 lipca 2005 roku i od tej pory regularnie zajmuje się organizowaniem wydarzeń kulturalnych oraz akcji społecznych.
Jubileusz dziesięciolecia stowarzyszenia to jak najbardziej jubileusz podsumowujący dotychczasową współpracę stowarzyszenia z gminą Rabka-Zdrój. Mogę powiedzieć, że stowarzyszenie bardzo dobrze wpisało się w organizowanie imprez na terenie Rabki-Zdroju. Dobrze się nam współpracuje jako gminie ze stowarzyszeniem. Imprezy, które są organizowane i wspierane przez gminę i organizowane przez stowarzyszenie, są na bardzo wysokim poziomie, czego efektem jest to, że bardzo dużo ludzi uczestniczy w takich spotkaniach, w takich imprezach kulturalnych, które są organizowane przez stowarzyszenie.
Lokomotywa ma już na koncie organizację kilku festiwalów, koncertów, akcji ekologicznych oraz warsztatów dla dzieci i młodzieży.
Dzisiaj to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.
Na sprzedaż kolejka linowa częściowo z osłonami firmy Garaventa. 22 podpory, 120 krzesełek, różnica poziomów 501 metrów, prędkość 5 metrów na sekundę. Nie przegap okazji. Masz pytania? Zadzwoń. 41 79 692 09 36.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do 40%. www.mt7.eu.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko, co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata.
Baw się i chudnij w rytm muzyki. Tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry 4. Więcej szczegółów na stronie www.mcsirnowytarg.pl.